Like that?
No, come on. Up. <laughs> No, oh my god. <laughs> Yeah, this is woman, you are grandma, so show.
Hey.
No, put, put hands on the floor and make like bridge.
Oh, I know. Like this, I know.
Oh, wow. Wow, you are amazing. Oh my god, and now two months injury. <laughs>
Not worth it. I need to practice more.
Yeah, you need practice more, it's, it's true. Dobra, takie poranne pogadanki. Ja się biorę do roboty. Pokażę wam jeszcze tego ananaska, bo on tu najbardziej tutaj wszystko rujnuje.
So sad face.
A teraz to chyba nie wiem, czeka na jedzenie od C K czy co. Co jest? Jesteśmy dzisiaj w Nakupędzie. Jesteśmy tutaj na budowie u Michała w kuchni. Jak, Michał, jesteś zadowolony z obecnych prac?
Nie no, robią, nie? Robią, niech robią, zobaczymy jak się co ten. Nie odpadają. <laughs> Nie odpadają na razie płytki, także ten.
Nie odpadają.
Nawet mają krzyżyki. Pierwsza firma, która używa krzyżyków.
Tak. Także nie są ateistami, używają krzyżyków. Na dowód możecie zobaczyć.
Nawet mu to prosto weszło.
Michał mówi, że prosto, tak też wygląda. Widzę, że tutaj już pod zlew rurki podciągnięte, a tutaj te, te, te małe?
Co, bo tutaj będzie odpływ od zlewu, tutaj będzie do węża do mycia kuchni, a tutaj będzie jeszcze taki kranik, żeby sobie do wiadra nabrać wody, nie?
Mhm, dobra. Także tutaj mamy odpływ, który ostatnio tutaj się męczyli. Zresztą tam chyba widzieliście, jak było ognisko palone.
No a tutaj dalej będą pracować. Niestety to jest właśnie zabawne. Dzisiaj przyszedł pracownik, ale nie przyszedł jego pomocnik.
Tak, dzisiaj był tylko majster.
I majster powiedział, że nie wraca po przerwie, bo nie ma pomocnika.
No, wiesz.
Ale jak mi Michał powiedział, cztery dni mają być ściany i podłoga gotowe, tak?
Mhm.
No już jak będą ściany i podłoga, to będzie to wyglądało. A mam zrobione zdjęcia przed i zrobimy po.
Będzie.
Sufit. O, widzę, że też skończyli sufit.
No ta część, tu jeszcze muszę raz pomalować, bo jeszcze ten.
A co to takie plamy tutaj? Czy to jakieś robaki?
To ten, świeża była farba, akurat była ta noc pełna tych kurde wariatów, co do światła lgną, nie?
A, poprzyklejali się.
Wiesz, ile mi się tam na ścianie od zewnątrz przykleiło? <laughs> O, tak jak tam jest, widzisz? Tylko tam będzie jeszcze malowane, ale no to wiesz, garściami, no nie, jakbyś rzucał.
A, no. No tak. Także kuchnia tak wygląda. My z Michałem zaraz idziemy do sklepu. A ja wam jeszcze pokażę na szybko oczywiście pomidory. Bo Michał tutaj hoduje w tempie ekspresowym. Tutaj wam pokażę pierwszą część. Zobaczcie, jak pomidory wyglądają. No myślę, że z miesiąc, nie? Mogą mieć ponad
No więcej, od, od, od ziarna myślę, że z sześć tygodni już będą miały.
sześć tygodni. No tutaj się prezentują pięknie. Tutaj widziałem... Tutaj są papryczki, tak?
Tak, takie zielone, większe.
Zielone papryczki. Tutaj to jest jakieś drzewko.
To jest e, Rosella, hibiskus. Chyba.
Rosella hibiscus. Też się prezentują liście. Tutaj też mamy... A, i tutaj co to jest? Papryczki, tak?
Tak, to są chili. To jest takie, takie, takie szpinakowate zielone jakieś.
O, ładnie się prezentuje.
No to jest pomidor kolejny.
Pomidor kolejny. Ale tutaj wam pokażę. No różnią się te pomidory.
Tu są pomidory, pomidory, tutaj jeszcze jest chili, tu jest limonka, tam są chili. Tam jest chrzan przesadzony, tam jest trawa cytrynowa, mięta. Mięta więcej, papaja.
Mhm. No my tutaj zajrzymy przede wszystkim do tych pomidorów. Jak Michał przed chwilą wspominał, około sześciu tygodni. Ale zobaczcie, jak są już duże. Ile mają liści. Nawet mają to już kwiaty, nie?
Mm.
No, wygląda to fajnie, ale też tutaj musiała być troszkę lepsza ziemia, bo te już na przykład tak szybko nie rosną. Ale rosną.
Tego żółtego, kurwa, jeszcze z tym dachem, jak to było takie niskie, nie? Że się trzeba było schylać.
No, tutaj też Michał robi remont. Y, tutaj ma zmywak, ale też są tutaj no, oczywiście jakieś elementy z kuchni.
Zmywak tak.
Też tutaj wszystko już teraz jest w płytce, to było wcześniej, ale teraz ściany, okno eleganckie od kuchni, żeby mieć kontakt. O, dobra, nie będę przesuwał. Ale ładnie się to prezentuje.
No, jeszcze jedna warstwa malowania, jutro cyk, tutaj wykończenie. I będzie.
I już będzie można się znowu przeprowadzać, widzę.
Okej.
No dobra, my jedziemy do sklepu, a ja wam jeszcze pokażę na chwilę akwaponikę, ale jak wrócę już. Akwaponika, tak jak wam mówiłem, też jeszcze wam pokażę i zaraz uciekam. Dzisiaj szybki wypad do Nakupendy i wracam za chwilę do Kampot. Oczywiście tylko się zacząłem zbierać, pojawiły się chmury i zaczyna kropić. No ale trudno, nic się z tym nie poradzi. Pokażę wam na szybko, jak wyglądają rośliny. Tu mamy od początku oczywiście pomidory. Jak na razie cały czas do góry. Na pewno nie wyglądają tak fajnie jak tam przy kuchni. Tutaj jak pokażę wam jeszcze, ten imbir sobie powoli rośnie. Trochę pod rurką jest. Ten jakoś przygasł, ale ten bardzo ładnie pnie się do góry. Michał mówi, że będzie bardzo, może być nawet czterdzieści pięćdziesiąt centymetrów. Także mam nadzieję, że tak też będzie. Jak na razie wygląda całkiem nieźle. Tak się prezentują pomidorki. No jeszcze jeśli chodzi o pytania, bo tam niektórzy pytają, a po co, no jaki ma to cel. No to jest tak jak mówiłem nieraz, jest to zbiornik testowy i tak naprawdę w tym systemie chodzi o to, że no głównie hoduje się ryby, te złoża i te rośliny tutaj, tak to jest tak naprawdę filtr dla wody. W tym systemie woda może, ta sama woda może być nawet do sześciu miesięcy, jest oczyszczana z nieczystości tutaj przez ten filtr. W złożu jest oczyszczana z amoniaku, bo prawidłowo powinien się amoniak zamieniać w azotany między właśnie tymi kamykami. A azotany zaciągane są przez rośliny i woda powinna wracać czysta do systemu. Oczywiście mówiłem to nieraz. A tak jak mówiłem, jest to zbiornik testowy i te rośliny są tutaj potrzebne po to tylko, żeby filtrowały wodę, a czy będą pomidory, czy nie, to się okaże. No nic, ja się zbieram do, do Kampotu, bo aż już się ciemno powoli robi. Dzięki chmurom. Akwaponika tak się prezentuje. Myślę, że już około półtora miesiąca sobie to funkcjonuje. Myślę, że też potrzebujemy więcej tych ryb. Ja staram się odławiać dzisiaj. Złapałem jakiegoś sumika i jakąś tam jeszcze małą rybkę. Cały czas dorzucam, ale no i będę musiał chyba mm, zakupić mm, po prostu ze sto kilo takich małych tilapii. Puścić do tego zbiornika, dobrze dokarmiać, a Zawartości odżywczych w wodzie powinno być dużo więcej. Spodziewanie, ale znaleźliśmy się na barbecue. C K dorwała maluszka. Ale powiem wam jedną ciekawą właśnie rzecz, że okazało się, że znajomy, znajomy Polak, który remontuje w Kampocie dom, postanowił wynająć yy, właśnie na jakiś czas yy, domek. I okazało się, że mieszka nigdzie indziej, ale właśnie w tym domu, gdzie kiedyś mieszkaliśmy z Bartkiem. O, tutaj jego stoi jego samochód. Ten piesek niestety nie pokażę wam więcej, bo ten piesek ponoć jest yy, dosyć agresywny i też duży.
I love that dog.
What?
I love that dog.
Really? O, C K, jak widzicie, kocha takie psy. W każdym razie jesteśmy na barbecue, które gdzieś tam się rozpala. Bartek tam jest akurat w środku z gospodarzem. Ale miło trafić. Trochę się pozmieniało, ale miło trafić do tego samego domu. A co jeszcze wam mogę pokazać? Taką właśnie ciekawostkę, że tutaj ten właściciel, jak kiedyś o tym wspominałem, że będzie dobudowywał kolejne domy. To tutaj właśnie z tyłu, o, nie widać, bo jest ciemno teraz, ale dobudował już kolejny taki domek. To wszystko tutaj, to jeziorko, które, które kiedyś widzieliście, jest zasypane, także będzie pewnie nabudowywał kolejne domy. C K chce wracać do domu, bo mówi, że już jest głodna, a my tam, a my w backgroundzie Bartek Welbezos.
Dzień dobry.
A w tle co leci, panie Bartku?
Manieczki.
Manieczki. D J Hazel, Radom.
Jesteśmy z powrotem w domu.
Jesteśmy w, z powrotem w Radomiu niestety.
<laughs> W Radomiu.
Ale jest muzyka zmieniona. Mięso zjedzone, teraz będą parówki i nawet podobno bagietki. Co ciekawe, parówka jedna tam z dolar dwadzieścia wyszła, nie?
Wyszła dolar dwadzieścia, no.
Także very expensive sausage will come.
Ale Thüringer Wurst.
Eh?
Echte Thüringer Wurst.
Okej. CamboLife, Kampot, Kambodża. Pojawiły się kartony, także wiedz, że coś się dzieje. A tak naprawdę to mamy chyba dzisiaj dziewiątego maja <clears throat> i przynaszedł ten czas, że zdecydowaliśmy z C K, w sumie to C K bardziej zadecydowała, mm, że wyprowadzamy się. Nie ma za dużo klientów, ja cały czas co miesiąc dokładam do tego biznesu.
No i stwierdziła, ja też zresztą, a zaraz jeszcze wam dopowiem, ale stwierdziła, że nie ma sensu dalej tego ciągnąć, nie chcę też robić masaży, no z różnych względów, problem z pracownikami, mm, oczywiście jakieś niemoralne propozycje też się zdarzają. No to jest Kambodża. Michał w ogóle przyjechał, zabrał teraz skuter i pojechał na śniadanie. Odebrał rynny, które zamawiał do kuchni. Oczywiście szły tak długo, chyba od listopada, aczkolwiek mogę się mylić. W każdym razie w tym czasie zakupił inne u Michała. W kuchni też powiem wam, że przeboje, bo no, francuska firma tak naprawdę zatrudniła tylko Khmerów. Ci Khmerzy też nie za bardzo się tam sprawdzają, nie radzą sobie. No, jest Michał mocno y, zły, Susadaj. A co chciałem powiedzieć, to ze względu na to, że C K zawsze tutaj, jak, jak, jak wcześniej jeszcze mieszkaliśmy osobno, no to chciała, żebym tu był, bo no ogólnie sama się tutaj bała, dlatego zawsze musiałem być. Ja niestety teraz będę musiał być dużo y, częściej, a nawet y, ogólnie będę musiał być w Nakupędzie, dlatego że niedługo zaczniemy y, dużo większe y, prace. Też y, będziemy uruchamiać fabrykę, także nie jestem w stanie cały czas tu być z nią w salonie. Ona się chce skupić na paznokciach, dlatego wynająłem w sumie jej domek tu w Kampocie. Tam będzie mogła sobie swoich klientów obsługiwać, jeśli chodzi o paznokcie i jakieś tam, nie wiem, rzeczy. Ja się za bardzo na tym nie znam. No a co, my się pakujemy, do piętnastego musimy się wyprowadzić. Michał z Bartkiem będą nam pomagać, także na pewno dzisiaj ich zobaczycie. Powiem wam, że mamy tych rzeczy od groma. No niestety tutaj w salonie o, zainwestowane było dużo kasy, oczywiście tutaj nic się nie zmarnuje, szkoda tylko tego remontu. Mm, ale no tak jak wcześniej też mówiłem, od y, kolejnego miesiąca mamy sto dolarów więcej y, z, z elektryką. Jak chodzi teraz klima, jak jest gorąco, to jest... O, ale C K very happy.
Cut it.
To the movie?
Yeah, cut it easy.
No, we can't cut it.
If you not cut it, I cut yours.
CamboLife. Real life. C K się awanturuje. <coughs> W każdym razie, no tak jak mówiłem, no obecnie teraz z elektryką byłoby to praktycznie około sześćset dolarów. Wiecie, te masaże, te paznokcie nie przynoszą takich pieniędzy. C K też się chce tam doszkolić. Chce sobie zrobić tam jakieś inne jeszcze skillsy.
Ja mówię, ja mam co robić, ja nie mogę cały czas tutaj z nią siedzieć i, i muszę się zająć też swoimi sprawami. Też muszę być w znaku pędzie, także taka decyzja. No cóż, nie, po, po roku czasu zazwyczaj tyle biznes się powinno prowadzić, w mojej opinii, żeby sprawdzić, czy to ma sens. C K potrafi robić, paznokcie potrafi robić, inne rzeczy potrafi masować, ale to nie znaczy, że mm, potrafi prowadzić biznes i to też chciałem powiedzieć, bo <clears throat> powiem wam szczerze, że nie do końca też jestem y, zadowolony. Ona jest młoda dziewczyna i y, fajnie, że potrafi y, robić wcześniej wymienione rzeczy, ale jeśli chodzi o zarządzanie, wiecie, biznesem, o promocję, no niestety jestem trochę zawiedziony. Głównie to czas spędzała y, na telefonie, na TikToku i Facebooku. No ale cóż, nowy etap w życiu. My zaczynamy ze SMARTECO działać już niedługo, mocniej. C K też musi sobie pomyśleć. Nie, nie mówię nie. Na razie, na razie taka decyzja. Będziemy prawdopodobnie w przyszłości szukali jakiegoś innego, tańszego miejsca, tylko żeby mogła sobie robić te paznokcie, czy tam jakieś inne rzeczy. A na tą chwilę ym, no, wyprowadzamy się i myślę, że będzie dobrze. No, zobaczcie, ile C K ma tych lakierów, tego wszystkiego. Mega dużo staffu. Szkoda, że tak ładnie nie pakuje naszych rzeczy. No ale już to zauważyłem, że wiecie, że jak coś jest jej, to ona dba. A rzeczy tu nawet w salonie, które kupowałem, a wydałem to naprawdę sporo pieniążków, to nawet ściany. To dużo, dużo ścian jest poniszczonych. No, nawet te półeczki musimy zabrać też, bo też są nasze. A ja wam pokażę na zapleczu jeszcze jedną ciekawą rzecz. Tutaj mały wariat cały czas rośnie, cały czas miauczy, cały czas jest głodny. A ja wam pokażę, co udało, no, udało nam się. Złapaliśmy coś takiego. Trochę dziwne, nie wiem, czy to jest jakiś mały szczur. Jakiś ma taki dziwny, podłużny pysk. W każdym razie się złapał w klatkę. Chcę go pokazać Michałowi. No, także jak widzicie, jak to w Kambodży, zwierząt cała masa.